Nie mam okularów.
Jeszcze? Bez okularów?
Z wielkim bólem
Bez okularów jeszcze igłę nawleczy.
Oj, o, to jest wiadomość.
Tak. I przeczyta i mówi tak.
okularów nie.
Tak mi oczy mgłą zachodzą, a ja groszówki nie nawlekę.
Gazetę mi trudno przeczytać. Jak się poznali, on przyjechał do Garnowa,
Z mężem, tak.
Nie, do Białowieży.
bo do Białowieży i miał do innej dziewczyny.
Aha.
Ale zajechał do mojego brata stryjecznego, bo jechał z nim mój kuzyn tu z Garnowa.
Aha.
Oni tak się zgadali, że tego on wychodził wszystko, ale miał siostrę w Garnowie i tutaj był siostry. I przyjechali razem, zajechali.
Mhm.
Jak on powiedział, dowiedział się, że on jedzie do innej dziewczyny, jak zajechali do tego brata, tak mówię, żeby do mnie.
Aha.
I tak brat siedział na jednym brzegu, a ja na drugim brzegu wsi.
Mm.
I przez całe wieś jechaliśmy.
Mm.
Ale kłonica z wozu wybryzł.
Spadła, tak? Czy co? Kunice.
To takie koła też to
Ale
Aha, aha.
tyle lat przecież było i takie były takie kunice, takie.
jakieśmy
Kunice, no.
zajechaliśmy do nas, do domu.
No już bez...
Jak raz mamusia była w sieni.
Mhm.
Jak była w sieni, tośmy, ale i jakieśmy wchodzili, a mamusia mówi, że o, żeby ten, to bym wydała.
Aha, córkę.
I zaraz się od razu mamusi podobał.
Mhm. Aha. A pani też? A jej też?
I on już jak się przywitał tam ze mną, tak jak przyjechał, to nie odchronął ode mnie.
Też.
Aha.
No wszystko było dobrze, mówię, że bo to było w tygodniu Nowy Rok, a była niedziela, mówi, w niedzielę przyjeżdża z ojcem, sprawę obgadamy i tegoś.
Mhm. A czy on był dużo starszy od mamy teściowej?
No, te, a myśmy byli
Parę miesięcy młodszy.
No, aha.
jeszcze niby, ja byłam od niego, bo on był z drugiego roku ze stycznia, a ja byłam z pierwszego roku
Tak, parę miesięcy.
Aha.
Wspólnie 53,
53.
53 lata.
no.
Czyli zmarł kiedy?
1 listopada 78 roku dalej.
Aha.
27 lat teraz będzie, jak mój
Tak. Na tym roku.
Już nie żyje.
umarł.
Tak jak nie żyje.
A miał 77. A mój
To wiem, to co by było.
Tak, to był starszy, bo w wojsku ułana.
mąż służył w wojsku
A, był ułanem.
w Ułanach.
Bo to skąd?
Mamusia żyła 84, a tatuś 70.
A matka 8. Czyli no to już tak.
No jakem przeżyła pierwszą wojnę, co to ja miałam?
No.
Mhm.
14 lat.
14 lat. Dobra, to jest ten, tak.
Jak front
14 więcej mam lat.
To coś się...
nachodził, to w bunkrze siedzieliśmy.
Aha.
A bolszewicka wojna to przecież rozbrojenie Niemców było, to byli chłopaki poszli z Białowieży, bo nie było niemieckiego wojska w Pułtusku, bo ja się rodziłam jeszcze za ruskich czasów.
Mhm, wiem.
W pierwszym roku, a dopiero wojna tego, a w 15 roku przyszli Niemcy.
Za zaborów jeszcze, za zaborów. Tak, na krótko.
W 15 przyszli Niemcy, byli do 18 roku rozbrojeni Niemców, a w 20 roku znowu bolszewicy na Polskę.
Tak.
Może
Mhm.
To mój ojciec zostawił i konie, i wóz, bo była pod wojna po Zegrzu.
Mhm.
Tam się za straszna do Zegrza doszli Niemcy i dalej nie.
Mhm. Mhm. Jej, babci.
Na pierwszej wojnie był jeden, a później na tej wojnie był ten najmłodszy, też jeden, ale i ten wrócił, i ten wrócił.
Drugie. Mhm, mhm.
Tamten to na dwóch, bo był na rusko-niemieckiej wojnie, był, poszedł jak raz do wojska, należał. A później na bolszewicki był w wojnie, ale wrócił i z tej, i z tej wojny.
Aha.
To miał 35 kilo, jak
O.
to mamusia z Popła chłopa wynajęła, który się zgodził, zapłaciła mu i poszedł do Niemiec za niego. Tam.
Aha.
A on wrócił. Po bolszewikach, po bolszewickiej wojnie to były i francuskie tu wojska, i halerskie były wojska, i halerczyki.
No heller, tak?
Ja tylko Matko Najświętsza daj szczęśliwy. Wolę zdrowaśkę zmówić, jak pompce położyć.
Aha, rozumiem.